Odwaga ma wiele twarzy. Zobaczysz je w tym tygodniu w kinach Helios. Ester nie godzi się z diagnozą lekarzy, którzy twierdzą, że jej syn nigdy nie będzie chodził. Dlatego tworzy dla niego świat pełen radości, wiary i nadziei. To historia o sile matczynej miłości i o tym, że serce potrafi czasem więcej niż nauka. Sześć różnych kobiet, ale ten sam cel – odnalezienie szczęścia i spełnienia. A po drodze wyzwania: macierzyństwo, miłość, praca, trudne relacje i marzenia. Przepiękne to opowieść o kobiecej sile i odwadze, ale także o poszukiwaniu siebie. A na koniec odwaga w sporcie. Dla miłośników kolarstwa też coś mamy. Przedstawiamy Helios Bike Tour, a w nim rowerowa wyprawa wokół masywu Annapurny. Ekipa zdobywa przełęcz na wysokości ponad 5400 metrów nad poziomem morza. Film ukazuje nie tylko trudności techniczne, ale także walkę ekipy z własnym charakterem i z problemami, które nie są do przewidzenia. Jeden z najtrudniejszych wyścigów MTB w Polsce, Carpathia Divide, to 640 km po Karpatach. Zawodnicy sami decydują o odpoczynku oraz liczbie godzin spędzonych w siodełku. Carpathia Divide to film o zmaganiach uczestników, ale także o cienkiej granicy między wyścigiem a przygodą. Historie, które zostają w głowie i w sercu. Czekamy na Ciebie w kinach Helios.